Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jedziemy kupić aparat za piętnaście tysięcy złotych. Dokładnie tak, słuchajcie, postanowiłem, że czas na nową jakość, czas na coś nowego po prostu, żeby popchnąć ten kanał, zacząć robić nowe i fajniejsze rzeczy. Dlatego też dzisiaj jedziemy do Gdańska, jedziemy do Nikoli i przy okazji po aparat. Jak widzicie, jestem w Warszawie, bo zaraz mam pociąg, a wy w tym czasie, jak ja będę sobie szedł na pociąg, wpadajcie na mojego Instagrama, którego macie tutaj, bo dużo się tam dzieje, dużo fajnych rzeczy. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. Początek tego filmu jest jeszcze nagrywany starym aparatem, potem będzie nowy, więc będziecie mieli jakieś tam porównanie, jaka jest różnica, a uwierzcie, że będzie mega duża różnica. Jak ty wyglądasz?
Idealna pogoda, ty, wariacie.
Można, można.
Pociąg osobowy do stacji.
Mały update, osiemnasta dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć minut i jesteśmy na miejscu. Cześć! Cześć, wieśniaku mój!
Ojku.
No. Jak to na roście Friza, żeby Friz nie był jedynym związkiem, który mówi y, kocham cię i nie ma odpowiedzi, tylko jeszcze raz i do kamery.
Co?
Dobra, <laughs> nic. Słuchajcie, sponsorem dzisiejszego odcinka jest alerabat kropka com. Musicie mnie posłuchać, bo jak to sprawdziłem, to serio sam byłem w szoku. Na alerabat kropka com znajdziecie przeróżne rabaty, na przykład na takie sklepy jak Adidas. Dzięki czemu możecie zaoszczędzić naprawdę sporo pieniędzy, zaraz wam to pokażę. Pierwsze co musicie zrobić, to pobrać wtyczkę, do której link macie w opisie. Możecie też wejść na stronę alerabat kropka com, ale pobranie wtyczki jest dużo prostsze i dużo łatwiejsze. Wybieracie sklep, na przykład Adidas. Potem robicie sobie zakupy i wybieracie rzeczy, które po prostu was interesują. Mnie interesują na przykład te buciki za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tam powiedzmy prawie sześćset złotych. Powinno wam się wyświetlić takie okienko i powinniście kliknąć przetestuj kody. No i teraz nagle pokazuje nam się, że zaoszczędziliśmy praktycznie sto siedemdziesiąt złotych. Wydaje mi się, że mega proste, a sto siedemdziesiąt złotych na ziemi nie leży. Umówmy się. Osobiście jak to zobaczyłem pierwszy raz, byłem w szoku. A to sto siedemdziesiąt złotych jest tak naprawdę na jednym produkcie, a teraz wyobraźcie sobie, że robicie sobie prezent na przykład na Adidasie i zamawiacie dziesięć rzeczy i zaoszczędzacie załóżmy tysiąc siedemset złotych. Myślę, że nie ma na co czekać, dlatego też zostawiam wam link do wtyczki w opisie. No i oczywiście zachęcam do korzystania, no bo kto by sobie nie chciał zaoszczędzić parę groszy. Dalej się dziwię, że to takie proste i że o tym nie słyszałem, dlatego jeszcze raz was zachęcam i powtarzam, że alerabat kropka com jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Wpadajcie, link do wtyczki w opisie. Zawsze warto oszczędzać, pamiętajcie. Słuchajcie, mamy pierwszą część aparatu, obiektyw. Dla ciekawskich, nazwa wam się tu gdzieś wyświetla, z tego co pamiętam to jest jakaś Sigma dwadzieścia cztery siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt dwa kropka osiem, ja się w ogóle na tym nie znam. Ale lecimy ją odpakować i po prostu dostałem taką informację, że jest mega git ten obiektyw i też dlatego się zdecydowałem na niego. Zapłaciłem chyba za niego cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Chyba by was chciała zaprosić na Instagrama, który wyświetla wam się na jej y, czole.
O, właśnie, właśnie, właśnie do was mówi, wpadajcie. O, o, no, no właśnie, wpadajcie do Hebe na Instagrama, koniecznie. Dobra, tu macie dokładną nazwę, jak się pomyliłem, to sorry. Ja się w ogóle na tym nie znam, wiem tylko, jak to założyć na aparat, a całe body będę odbierał jutro, więc jakby dopiero jutro to połączę, ale jeszcze zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Dobra, przyszło w czymś takim i w sumie jedyne co nas... O kurde, jakie to jest duże i ciężkie.
Ale to jest wielkie. A zobacz, jeszcze.
Myślałem, że to będzie dwa razy lżejsze. To w ogóle nie wygląda, czekaj, zobacz, to w ogóle na kamerze nie wygląda tak jak...
Pokaż.
Ale ciężkie, co? Ten sam obiektyw chyba waży tyle, co cały mój obecny aparat z mikrofonem.
Wow. A to będzie na to?
Szczerze, tak. I jakie to jest w ogóle duże. Patrzcie, dla porównania, dla porównania, patrzcie, tu, tu mam aparat z moim jakby, nie wiem, jakby wam to z boku pokazać. To jest w ogóle dwa razy większe jakby. Mega się jaram. Oczywiście do aparatu też zamówiłem dodatkową bateryjkę. Umówmy się, zamiennik, bo oryginalna jest za droga, a w sumie nie ma różnicy. Taka bateryjka to chyba dwadzieścia złotych, a wiecie, jak dużo się nagrywa, to czasami jedna to dosyć mało. Witam was w kolejnym dniu, widzowie. Dzisiaj jedziemy po body, w końcu. No i tylko tyle wam chciałem powiedzieć. Widzimy się już w sklepie. Słuchajcie, jestem już pod salonem, mega się jaram, kurde blaszka, to jest dosyć taki przełomowy moment dla mojego kanału. Chcę zacząć robić dużo fajniejsze rzeczy dla was, dlatego no mega, mega się jaram. Wchodzimy, odbieramy aparat, ciekawe, czy będę mógł nagrywać. No słuchajcie, jaram się strasznie, bo jednak no był to dość duży zakup. Samo body kosztowało tam prawie dziesięć tysięcy złotych. Obiektyw, który już wam pokazywałem wcześniej, no praktycznie pięć tysięcy bez dziesięciu złotych. No mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawować, a ten aparat trafia w ręce Nikoli, że tak powiem, mi już pomógł się raz rozwinąć. Mam nadzieję, że Nikoli również pomoże. Wpadajcie do niej na kanał, macie link w opisie pewnie, bo teraz ona przejmuje ten aparat. Aparat, w którym nagrałem praktycznie z dwieście filmów. Kurde, kiedy to minęło, nawet nie mam pojęcia. O, powiem wam, że się zdenerwowałem, bo nawet nie zdążyłem nic ustawić i od razu bateria się rozładowała. Ale powiem wam, że w porównaniu do mojego obecnego aparatu ten jest mega ciężki, jest potężny i już wiem, że będzie trzeba dokupić do niego statyw taki do vlogowania za sześćset złotych. Trudno. Ale nie żałuję w ogóle wydania tych praktycznie szesnastu tysięcy z tym statywem, bo jeszcze jakiś pokrowiec trzeba kupić i tak dalej, to tam już policzmy, zaokrąglimy do szesnastu tysięcy. No nie żałuję, dlatego że wiem, że to po prostu będzie wam się lepiej oglądać, mi się będzie lepiej nagrywać. Przy okazji Nikola zyska aparat, no i po prostu jest to moje narzędzie pracy, a wiadomo, czym lepsze są narzędzia pracy, tym lepiej się pracuje, dlatego też Ja już was nie zanudzam z tego aparatu i widzimy się zaraz w domu już z nowego aparatu. Dobra widzowie, ocencie sami, czy jest różnica. Ja nie mam pojęcia, jakby nie bawiłem się na razie ustawieniami, po prostu odpaliłem nagrywanie, odpaliłem aparat. Dajcie znać, czy jest różnica. Jeszcze test takiej stabilizacji, jakbym sobie chodził, jak coś, bo na starym aparacie no to było to dramatyczne, że tak powiem. A jak jest teraz, ocencie sami, z tego co widzę na podglądzie, jest mega różnica i już się potężnie jaram. A wy dajcie znać w komentarzu, bo w sumie to wasze zdanie jest dla mnie najważniejsze. No powiesz coś, czy będziesz tak się patrzeć?
Hejka. Hejka.
Trzy słowa do kamery.
Hejka. Hejka, duchi szpawerka.
No masz czas zapromować się, nie zaprosisz na swój kanał?
No dobra, widzowie, a więc tak, zapraszam was na mój kanał. A tutaj zapraszam was na mojego Instagrama.
Ale dokładasz pracy montażyście, nie?
No to...
I dobrze, że ja tego nie montuję dzisiaj, bo jakbym to montował, to, to bym się zdenerwował na ciebie.
Rumianek time. Smacznej kawusi.
Jebać kapusi.
Niech ty kurwa pyta dusi. No ale nie musisz mnie ciągle nagrywać. Zejdź z mojego kapcia.
No ale powiedz coś więcej o kapusiach.
Kapusie to sprzedajne kurwy. Tyle w temacie sto sześćdziesiąt, okej? O, zobaczmy, jak pokazuję z telefonu zdjęcie, jak to będzie wyglądać.
No pokaż. Pokaż. Co ty chcesz pokazać? Czemu chowasz galerię?
Nie, bo to snap.
<laughs> X D. Pamiętaj, że montażysta to montuje.
No dobrze, sto sześćdziesiąt. Ładnie się wyostrza?
Tak. Pięknie.
sto sześćdziesiąt.
Tyle chciałaś przekazać widzom. sto sześćdziesiąt. Smacznej kawusi. Jebać kapusi.
No.
Au! Dobra, idziemy na obiad, idziemy jeść żurek. Kola mnie już maltretuje, widzowie.
Masny żur.
Dobra. Możecie napisać w komentarzu smacznego. Nara. Siema mordo, jeżeli liczysz, że będzie tu coś sensownego, to muszę cię niestety, jak to się mówi? Nie wiem, ale testuję sobie nowy aparat. Tak, raczej teraz nic sensownego nie powiem. Dzięki, że byliście. Taki luźny vlog, nawet nie wiem, czy wyjdzie z tego pięć minut, po prostu chciałem sobie potestować trochę aparatu, trochę do was pogadać. Ale mam też dla was fajną informację, bo w następnym tygodniu będzie gość specjalny na kanale, który przyjeżdża do mnie chyba na tydzień. I zainwestowaliśmy chyba tam trzy albo cztery tysiące złotych, nie pamiętam, w rzeczy do filmów już, także spodziewajcie się fajnych rzeczy. No i co, no nie będę wam przedłużał, dzięki, że byliście. Sorry za moją małą aktywność ostatnią, ale było Fame M M A, musicie mnie zrozumieć. No kosztowało mnie to troszkę czasu, no ale wracamy silniejsi. Będzie zajebiście, zobaczycie, będzie zajebiście, musicie mi tylko zaufać. A jak nie będzie, to najwyżej mnie zwyzywacie i tyle. Słuchajcie, dobra, nie przedłużam wam. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli doceniacie to, że chcę rozwijać w jakikolwiek sposób kanał i to, że inwestuję w nową jakość. Jeżeli to doceniacie, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o dzwoneczku, bo grube filmy za tydzień. Dzięki, że byliście. Nie przedłużam wam. Boże, jaki ten aparat jest ciężki.
Ja już nie pamiętam nawet, jak się żegnać, nie? No tak jest, jak się długo nie nagrywa. Siema! Puu! Nie, dobra, jeszcze raz. Siema. Au. Jeszcze nie umiem głową tak bić ten na pożegnanie w ten aparat jak w stary. I on ma tu takie dzyndzle jakby i nie wiem, czy to słyszycie, jak ruszam kamerą, ale będę musiał to w starym aparacie <laughs> kombinerkami uciąłem, bo nie mogłem tego zdjąć. Dobra, never mind. Nara.